Cześć, z tej strony Grzesiek. Taką maszynkę mam do odzysku czynników chłodniczych. Coś po zimie przestała działać. To znaczy działa, ale nie odsysa. Nie tworzy tutaj tak jakby podciśnienia, tutaj nie wydmuchuje. Także jakiś jest problem tutaj. Co się stało, nie wiem. Spróbuję to rozebrać. Także zapraszam do oglądania i zapraszam do subskrybowania kanału. Zostawcie też dzwoneczek przy subskrypcji, żeby być na bieżąco z nowymi filmami. Także zapraszam do oglądania i zaczynamy. Także tak, mamy taką maszynkę. Pokażę, o co chodzi. Nie wiem, czy będzie w ogóle coś słychać, no bo tak jest głośno, że szok. Powinna tutaj dmuchać, jak jest otwarte, tutaj dmuchać, tutaj zasysać. Nie wiem, czy to widać, widać, ale jak włączę, to nic się nie dzieje. Także działa to tak. Aha, do prądu trzeba włączyć najpierw. Działa to tak. Tutaj nie zasysa, tutaj nie dmucha. Nie wiem, co się stało. Wyłączam z prądu. Przypuszczam, że coś tutaj w tej głowicy, w tym cylinderku. No cóż, zawory, wszystko to działa. Tutaj żadnej elektroniki nie ma. Dwa zawory, tutaj na niskim, tu na wysokim. Tutaj od podciśnienia, jak się stworzy, to się wyłącza, przestaje odciągać. Tutaj drugi jest chyba, jak za duże ciśnienie się stworzy, to też się wyłączy. Co tu dalej jest? Zbiorniczek na olej, tutaj tak, taki odzysk oleju lekki jest. Tutaj chyba tłoczy, tutaj po prostu zasysa przez zbiorniczek. Nie wiem, do czego ta rurka jest tutaj jeszcze do tego cylindra całego. Nie wiem po co. <clears throat> Być może tam odsysa z tej komory, tej korbowej też odsysa po prostu, żeby nie zostało tam czynnika. No i cóż, tłoczy tutaj do środkowego pokrętła. Tłoczy na chłodniczkę i z chłodniczki wychodzi już tutaj na wyjście, na wyjście, tak po prostu na czerwony korek. Prosta konstrukcja, nic tu ciekawego nie ma, nic tu się nie dzieje w środku. Przypuszczam, że nie działa tutaj coś, także odkręcę chyba po prostu te przewody. Zobaczymy, co tu się będzie działo. Nie wiem, jakie te klucze idą. O 17, tak? 17 idzie. Odkręcimy sobie tutaj Chyba na klej to jest wzięte. Zobaczymy. 16 chyba nie będzie. Tak, bo to są klucze calowe pewnie. Dlatego to są takie dziwne, dziwne rozmiary. Tak, dobra. No dobra, aha, tutaj jakiś mniejszy 14. 15 będzie pasował. Tak. 15 nam pasuje. Także na wyjściu, aha, tutaj są takie baryłeczka, tak? Dobra. Sobie schowam. A tutaj jest po prostu miedziana rurka, także baryłeczki nie ma. No i odkręcimy jeszcze tutaj tą rurkę. Tak. No to można odgiąć troszeczkę. Już teraz jak włączę, to powinno tutaj zasysać, tutaj powinno dmuchać. Zaraz zobaczymy, czy coś się dzieje, może coś po drodze, może to zawory stanęły, nie wiem, o co chodzi. Działa w porządku, tutaj działa, o co chodzi więc? O co chodzi, więc tutaj wkręcę sobie, dobra, mam pod prądem, żeby gdzieś nie dotknąć. Teraz wkręcę sobie tutaj, jest w porządku. Dmucha, czyli nie zasysa po prostu, tak? Czyli dobra. Czyli jest już fajnie, bo działa kompresor. Czyli jesteśmy trochę uratowani. Jesteśmy trochę uratowani. Dobrze. I teraz jeszcze zobaczymy jeszcze raz tutaj, teraz po skręceniu, czy tutaj jest jakiś efekt. Jest. Wyłączam z gniazdka. Dobra. To teraz jak to idzie tutaj? Jak to idzie tutaj? Wyjście oleju, tak? Tam jest zaworek, więc tam chyba nie tego, nie przeszkadza, tak? Może ten zaworek nie trzyma tutaj. No nic, zobaczymy. A tutaj źle zrobiłem, bo tutaj trzeba to Trzeba to było tamtędy, dobra. Przełożę to szybko. Dobra, poskładałem to z powrotem, to co rozkręciłem, także sprawdzę jeszcze raz. Bo no nie wiem teraz, o co chodzi już. Tutaj nie zasysa. Czyli ta niebieska rurka, którą powinno zasysać, ona idzie. Tu jest taki zawór. Aha. Tu jest jakiś taki zawór. Rozprężny czy coś. Nie wiem, do czego to służy ten kapturek. Tutaj spróbuję go zdjąć i zobaczyć, co to jest w ogóle. Aha, jakiś taki zawór. Czy to bezpieczeństwo, czy co? Co to jest? Nie wiem. No tutaj jest jeszcze taki filtr na początku, tak? Taki filtr jest. Wziernik, wiadomo. Jest tutaj filtr. Jakbym tutaj odkręcił. O co tu chodzi? Jak to się odkręca? Jak to się odkręca? No, nie dam rady. Nie dam rady. A może tym? Nie. Trzeba na dwa klucze. Chyba na dwie siedemnastki trzeba. Czy jak to się odkręca? Nie wiem. Czy jak to się odkręca? Wszystko to porozbieram. Później nie będę mógł tego poskładać. A może po prostu ten filtr nie działa. Jest baryłeczka też. Filtr działa. Niedobre. Dziwnie to się zachowuje. Czyli jak jest otwarte tutaj, otwarte tutaj i tutaj. To nie dmucha, bo nie zasysa. To dlatego nie dmucha. Dobra, filtr na razie odłożymy.
No, to chyba się odkręci nam, tak? Ten wziernik się dziwnie zachowuje. To taki się zrobił jakiś taki dziwny w środku. Wcześniej to było ładne. Nic nie dmucha, nic nie dmucha. Coś z tym zaworem chyba niebieskim się dzieje nie tak. Coś mi się wydaje. Bo jakby tutaj to odkręcić, to tu. Odkręcić to tu, tak? To zobaczymy, czy działa nam w porządku ten, oto coś. To poluzujemy sobie. No, wyjęte, nie wyjęte gniazdko. Tu jest taki zawór. Dobra, włączamy. Nadal nic. Nadal nic nie działa, więc wykręcimy sobie jeszcze raz to. A tutaj możemy to odkręcić i wyjmiemy sobie to. Co to w ogóle jest? Oto. Jakieś takie urządzenie dziwne. Urządzenie dziwne. Dobra. I teraz jeżeli tutaj będzie dobrze, to powinno zasysać nam tutaj od dołu, bo tą rureczką. Podłączam. Nie zasysa. Nie zasysa tutaj. Więc co, problem jest w tej puszeczce? Wychodzi na to, że problem jest tutaj. Pewnie tam jest olej zastygnięty i zatkała się rurka. Rozbieram to. Ten olej tu nigdy nie chciał wylatywać z tego. A powinien.
To prawdopodobnie to jest zapchane. Nie wiem, co tam jest w środku, jak to rozkręcić. Ale skoro tutaj jest ok, tak? Skoro tutaj jest ok, zaraz sprawdzimy to jeszcze raz bez tego. A, tutaj zasysa. Tak, cały problem jest w tym. Cały problem jest w tym. Idziemy zobaczyć, o co tu chodzi. Co to w ogóle jest? 500 psi. Tam pewnie jest zastygnięty jakiś olej stary, dlatego to nie działa. Dobra, jesteśmy w garażu. Na imodle muszę to rozkręcić. Jakoś. Spróbuję. Wszystko tu jest czarne. Niestety, bo mu się paliło. Ale można coś tam tutaj zrobić. O, teraz będzie problem. Jak to odkręcić? Przypuszczam, że to się odkręca tutaj. A raczej na pewno. Raczej na pewno to się odkręca. Kurczę, nie chcę mi się za te króćce łapać, bo może to się źle skończyć. Za krótce może nie, ale... Nie no. O, poszło. Ciekawa sprawa. Dobra, teraz co tam jest w środku? Czas na rozwiązanie zagadki. Tam jest pewnie jakiś filtr, osuszacz. Nie ma filtra, tylko jest jakiś taki ten. Teraz pytanie, czy tam jest dziurka? Nie jest dziurka. Oleju nie ma. Mogę to pokazać. Nie widać bardzo. Nie ma oleju. Ale jest to taki filtr.
Czyli jak to działa? To jest tutaj wdmuchiwany ten, tak? Czynnik wchodzi tędy. Przez to sitkę to się skrapla, skapuje, a tędy wsysa i tędy. Czyli ten klucz jest dobry, czyli ten. Ten jest zatkany. Nie tak bardzo zatkany. Próbujemy to przedmuchać. Mam pistolecik. Zobaczmy, co to będzie się działo. Nie jest źle. Okej. Chyba jest dobrze. Dobra, nie wiem co dalej. Montuję to chyba z powrotem do tej maszyny. Dobra, montujemy to z powrotem. O co tu chodzi? O co tu chodzi? Zamontuję najpierw tutaj. Dobra. To było tak. No i zobaczmy, jak to działa. Dobra, to nam tutaj się obróciło troszeczkę. Teraz mocniej, ale to może jakoś cofniemy. Aha, bo to było po prostu za słabo dokręcone. Trzeba to dokręcić mocniej.
O. Czyli z dołu. Dokręcamy. Zaraz poskręcam, zobaczymy. Także działa, bateria mi się kończy, dlatego już latarka nie świeci, lampa. Więc tak, złożyłem to co z powrotem, oprócz tego tutaj, co tutaj wychodziło na ten filtr, ale to jeszcze sobie tam patrzę. Także działa to prawidłowo teraz. Cała przyczyna była tam, że ta zapchane było to siteczko. Mam nadzieję, że to będzie super działać, bo ostatnio też jakoś słabo to już ciągnęło. Może teraz będzie lepiej. Dobra, włączam, pokazuję, o co chodzi. Zatykam tutaj dziurkę i mi się wyłącza, czyli odessało, tak? Teraz przełączę tutaj. O, i też odessało, tak? Już tutaj już nie muszę trzymać, mam, czyli zadziałało. Później jak znowu otworzę, znowu się włącza samo. Teraz przekładam już na wypuszczanie gazu. Proszę bardzo, wszystko działa. Także dzięki za oglądanie. Jakby ktoś miał taką maszynkę popsutą, no to widzicie, jak trzeba czyścić o to, co jakiś czas rozbierać. Tam się olej zgromadzi z syfem jakimś tam i ten. Ale to przynajmniej chroni nam sprężarkę, tak też jakoś. Także do zobaczenia w kolejnych filmach. Subskrybujcie kanał, zostawcie dzwoneczek, łapkę też. No i do zobaczenia, cześć.